Potężne nagrody za 11 winów po raz kolejny z rzędu. Otwieramy. Słaba drużyna tygodnia, ale sprawdzimy. Wiska. No i co mi ten Wiska da? Wezmę chyba Ruliego. Ruliego, bo kurde na przepałkę będzie. Dobra. Kolejna. Kolejny piczek, Ndombele. Coutinho albo Delikt. Ej, ja Ndombele. Czekaj, a nie, on tak i tak mi się nikt nie przyda w sumie. <laughs> Dobra. Ndombele. Nie wiem gostom, ale dziękuję za followa. Na Twitchu live wpadajcie. Dobra. Ostatni piczek. Fekir albo Trippier. Fekir.
That I've tried to. You said I was
Miał pójść na przepałkę, ale dobra, mówię. Dobra, otwieramy paczuszki. Paczuszki otwieramy, no i gitara, no. Zobaczymy teraz paczki.
the pieces. Now I wanna burn
Paczka Ultimate. No kurde, grubo, dobra. Na początek otwieramy paczuszkę z informami.
Can't focus. I can't forget. I've been thinking.
No jest słaby walkout. Oj, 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 oj. Dziękuję. Niech nawzajem. No.
I've been stuck on your memory.
Na listę wyślij, ale oni są nic nie warci, oni na Quicksell w piździu.
And we may have
Oni na Quicksell.
but we don't have to repeat it.
No SBC, ja chcę ich sprzedać, po co mi? Ja chcę ich sprzedać sobie. No i dobra, lecimy. Paczka rzadkich zawodników. Uwaga.
Burn all the bridges between us. I can't focus.
Potem kupujesz, no. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Uwaga, paczka Ultimate. Kurczę, jak tu nie odda, to już nie wiem. Jak już tu nie odda, to już nie wiem. Uwaga. Paczka Ultimate.
I just need to clear my head.
<laughs> To jest podsumowanie mojego konta. To jest podsumowanie mojego konta. Takie paczki. Tak, takie paczki, takie kurcze, takie gucio, no. Super. Podsumowanie mojego konta i mojego dropu na koncie. Super.
I just need to clear my
Super podsumowanie mojego konta. <laughs> XD. Dobra. Otwieramy. Otwieramy nagrody za Division Rivals. I paczkę 3 razy 8, 5. A najpierw za Rivals. No oczywiście tu nic nie mam, tylko ekraniki. Ale overall fajny. 8, 5, 8, 4, 8, 4. Dobra. Dobra, kolejna paczuszka rzadkich piłkarzy Elektrum. Kolejne ekrany. O, De Vrij 8-5 kolejny. Dobra. Dobra, duże paczki piłkarzy Elektrum Premium. Kolejne ekrany. Fajnie sypie. Kolejne 8, 5, 8, 4. No. No. No okej. Duża paczka rzadkich piłkarzy premium. Inform, ale... O, ale inform. Trochę słabszy, ale zawsze inform. Do jakiegoś SBCK. Ja pierdykam. Nowy monster będzie. Dobra. Paczka rzadkich zawodników. Walkout. No i kurde, elegancko. Kejnuś. Kejnuś pod SBC. Dobra. Okej. No i kolejny inform. No i elegancko. Nie, w ciemno nie chcę żadnej paczki tam. Dobra, paczka rzadkich zawodników.
Kolejny inform. Dobra, ostatnia paczka. 3 razy 8, 5. Plus. Drop inf, no. Dobra. Ostatnia paczuszka, najważniejsza. 3 razy 85 plus. Uff. Dobra, leci. <laughs> 8, 6, no super drop, no. Chociaż mogło overallowo, kurde, sypnąć. <laughs> XD, dobra. Otwieramy piczka z ikoną średnią. W razie czego nagrywam, zobaczymy. Dobra, uwaga. 3, 4. Dobra, mamy to. Mamy to, mamy to. Uwaga. Uwaga. Od środeczka? Od którego otwieramy, widzowie? Dobra, od którego otwieramy? Środek, prawo, lewo, prawo. Prawo. Dobra, od statystyk. Środek, lewo, prawy, lewy, środkowy, prawy, lewy, środkowy. Środek, lewo. Prawo, środek, lewo, tak? Prawo, prawo, lewo, środek.
Wyprodukowane w Soundtrap. Wyprodukowane w Soundtrap.
Dobra, czyli prawy, lewy, środek.
Również wyprodukowane w Soundtrap.
Dobra. No to lecimy prawy, lewy, środek.
Stwórz piosenkę w kilka minut. Skorzystaj z Soundtrap, muzycznego studia online, które jest łatwe w obsłudze, nadaje się do pracy zespołowej i działa na dowolnym urządzeniu.
Dobra, po statystykach, uwaga.
Wypróbuj je bezpłatnie. Wystarczy kliknąć i do dzieła.
Obrońca.
Soundtrap, twoje własne studio od Spotify.
Obrońca jakiś. Obrońca. Puyol. <laughs> Ferdek. No dobra, patrzymy.
Maldini! Uuu, dobra. No to jak nic nie będzie, to Maldini biorę do składu. Dobra, okej. Okej, dobra, podoba mi się to. Maldini. Maldini, dobra. Dobra, teraz lecimy lewy, tak? Teraz lewy lecimy. Uwaga. Co to może być? 85 tempa, 82 strzału, 90 driblingu, 87 podań. Co to może być? Pomocnik. Co to może kurczę być? Litmanen? Kaka 8-9. Kaka 8-9. Kaka 8-9. Kaka 8-9. Dobra. Dobra, uwaga. Ostatni. 77 podań, 85 fizyki. O, kolejny obrońca jakiś. Dobra. Jakiś, to jest jakieś główienko. To jest jakieś główienko. Co to może być? Nakata? Dobra. Uwaga. Makelele. <laughs> Dobra. Okej. No i dobra, no to co, wiadomo co bierzemy, nie? Widzowie. Bierzemy oczywiście pana Maldiniego. No i kurde, panie, ile on kosztuje? Oho, milion monet! O panie, no. Grubo, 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 dobra, fajnie. Do składeczku. Do składeczku dajemy. Za pana kozę.
I've tried to
Za pana kozę dajemy do składziku. Proszę państwa, patrzcie na to. Cyk.
being lied to.
No i dobra, no i pięknie.
Made this mess and left me with pieces.
Hehe.